Letnie gotowanie w Radiu Gdańsk w tym sezonie absolutnie wyjątkowe. Ja nazywam się Ewelina Potocka i cieszę się ogromnie, że mogę powitać bohatera tych wakacji, kulinarnego bohatera tych wakacji. To tak jest, tudzież Pedro Rodriguez, Tomek Jakubiak.
Don Kichot. <laughs>
Dzień dobry.
Witam cię bardzo serdecznie i witam was bardzo serdecznie.
To będzie absolutnie wyjątkowa przygoda kulinarna. Będą opowieści, będą podróże i będzie jedzonko.
Oj tak, będzie się działo i to bardzo dużo. Pokażemy w każdym odcinku jakiś ciekawy przepis, który najbardziej mnie zainspirował podróżą po danym kraju. Będą to proste rzeczy, które sami w domu też będziecie mogli przygotować i poczęstować swoich bliskich czy dalszych znajomych.
Zrobić ogromne wrażenie, mam nadzieję. Chociaż tutaj akurat zaczynamy od Meksyku, drodzy słuchacze i widzowie.
Bo nasz przepis to będzie szarpana wieprzowina, która będzie duszona w warzywach z pomidorami, do tego pasta z fasoli, pasta z awokado, niejakie guacamole, to wszystko zawinięte w burrito z ryżem. No już czujecie, już wam ślinka cieknie na 100%.
To znaczy, wiesz, ja chętnie posłucham, mogę tak stać i trzymać tę wieprzowinę.
Aha, no tak może, to czekaj, to ja ci przyniosę taką żyłą na łańcuchu może.
<laughs> Tylko co tak, i coś do siedzenia może.
<laughs> I coś się... Słuchaj, tą wieprzowinkę, którą tu masz, musisz pokroić w taką tej wielkości kostkę.
Nie, no dobrze. Tak jest.
Patrz, tak.
A.
I to na 3. A ja w tym czasie pokroję paprykę, która też będzie tutaj niezbędna.
I na trzy, no dobrze.
W kuchni meksykańskiej papryka występuje praktycznie wszędzie, podobnie jak i świnia. Dlatego Polacy tak bardzo kochają kuchnię meksykańską, bo ona po prostu jest prosiaczkiem cała wypełniona.
Prosiaczek prosiaczkiem, ale jeżeli chodzi o tę ostrość, no to tutaj trzeba uważać, bo czasami można przedobrzyć. I ja wiem doskonale, że ty masz niejedną przygodę z tym związaną.
Oj, przygód z ostrością mamy bardzo wiele, począwszy od tej kuchni meksykańskiej przez i inne kraje, o których na pewno też, o, czekaj, jakiś pyłek mi tu wpadł.
Gdzie my nie będziemy w tym roku, drodzy państwo?
Przelecimy przez cały świat, będziemy w każdym kraju. I ja w każdym kraju będę wspominał Ci o ostrości.
Czy to jeszcze? Ostrość musi być, no bo jak? I to nawet takiej skali, że czasami właściwie aż trudno to sobie nawet wyobrazić. Ale my tu o ostrości, a tu proszę bardzo, co się dzieje?
Wrzucasz mięso teraz, bez przypraw, żeby się nie przypaliło.
No dobra, dobra.
A ostrość...
Właśnie.
W ogóle to kiedyś miałem knajpę, która się, nie powiem jak nazywała, żeby nie robić reklamy, chociaż już nie istnieje, ale była w niej skala 7-stopniowej ostrości, gdzie jedynka to były po prostu pomidory z odrobiną chili, z cebulką i odrobiną soku z limonki.
No właśnie.
Najostrzejszy był 7. stopień i to było prawie 2 miliony Scoville'a, czyli coś, co przeżerało gumową rękawiczkę. Musimy poczekać chwilę. Wieprzowinka, podobnie jak i drób czy wołowina, jest dosyć mądra nawet po uboju. I odklei się sama, gdy już się przyrumieni.
Czyli cierpliwie.
Jeżeli będziemy na siłę odrywali, no to wtedy te włókna tam zostaną i soki wypłyną.
Natomiast ja tu widzę to.
Widzisz tak, widzisz awokado i trzeba z tego awokado przygotować guacamole. Ja tylko jeszcze powiem, co dodajemy wcześniej do wieprzowiny, bo chciałbym, żeby się doprawiła. Ja dorzucę tutaj czosnek, a ty teraz dosypujesz wszystkie po kolei przyprawy.
Tak jest.
Paprykę wędzoną.
Czyli czary mary. I co tak na oko, jak zawsze.
Tak, no oko, dokładnie.
Ło, ale poszło.
No to masz ty to oko. Będzie dobre, bo kuchnia meksykańska musi być doprawiona, więc na pewno będzie to perfekcyjne. Teraz dalej, pieprz czarny.
Pieprz czarny, dobrze. No, podpowiadasz mi, wszystko ustawione w dobrej kolejności. Ile? O, patrz, no ja mam dzisiaj naprawdę gest.
Dokładnie, starczy. Bardzo dobrze, gest, masz, trzeba mieć. Papryka ostra.
Mam to. Tutaj już oszczędniej, czy niekoniecznie?
Już oszczędniej trochę z tą ostrością. Kmin rzymski.
Mamy to wszystko. Kmin jest. Kmin nadaje cudownego smaku, warto o nim pamiętać.
Cudowny z ciebie Sancho Panda, tak? Sancho Panza.
Stan tak, Don Kichocie, mój ukochany.
<laughs> I kolendra jeszcze oczywiście, ziarno.
I cóż dalej? Ziarno, no właśnie, ale nie w moździerzu, tak po prostu?
Nie, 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 żeby całe ziarno było.
No dobrze. Też nada to cudownego smaku.
I teraz ja już to wymieszam. Wszystko się tu zobacz, jak pięknie się przyrumieniło to mięso.
Cudownie, na razie bardzo prosto, czyli po prostu kawałek wieprzowinki kroimy na takie solidne, mocne kawałki i później przyprawiamy.
Zwiększymy ogień. Tak, i do tego teraz dorzucam papryki czerwonej.
Aha, no wiadomo, musi być. A to nie szkodzi, że ziarenka?
Nie, absolutnie. Papryki i cebulę, ale kroję to wszystko tylko w takie duże kawałki, właściwie to na ćwiartki, dlatego że podczas gotowania to i tak wszystko się rozpadnie, a na samym końcu wszystko cudownie się połączy.
Cebula. Tak jest.
I teraz słuchaj, to wszystko podlewam wodą, aby się powoli dusiło.
I ile to będzie dusić się?
Wiesz co, będzie to się dusić około 2 godzin, aż za pomocą widelców będzie można mięso porozrywać na kawałki. Tak zwany pulled pork, czyli danie, które zasłynęło nie w Meksyku, tylko w kuchni Tex-Mex, czyli gdy Meksykanie już się przenieśli do Stanów i tam powstał ten cały street food taki meksykański Tex-Mex i pulled pork faktycznie danie, które opanowało nie tylko tamtą część Stanów Zjednoczonych, ale także i cały świat, a szczególnie ostatnio Polskę. I wiele osób pyta, jak takiego pulled porka zrobić, a my to po prostu pokażemy. To niech to się dusi, a ty zajmij się teraz przygotowaniem Story of guacamole.
Guacamole.
Właściwie to razem zrobimy to guacamole. Podstawowe składniki to awokado, cebula czerwona, papryczka chili.
Ale ty widzę, masz też gest a propos tej ostrości.
Nie, no ja to lubię ostrość.
No właśnie, a ja to cienko, cienko z ostrością.
Ojej, to się musisz nauczyć.
A w razie czego wygrzebię później <laughs> tą paprykę.
<laughs> Słuchaj, jest parę sposobów na to, jak ostrość zabić. Banan, chleb, cebula, alkohol wysokoprocentowy, śmietana, jogurt. To są rzeczy, które należy ze sobą zawsze mieć, gdy się coś ostrego chce zjeść. W kuchni meksykańskiej bardzo popularne jest dawanie właśnie śmietany w kokilce obok do ostrego jedzenia.
Tak jest.
Słuchaj, teraz limonka, bo nie może limonki zabraknąć,
A powiedz mi, a dlaczego właśnie tak z tą limonką cytrynką?
żeby więcej soku wpuściła.
Okej.
I tą limonkę teraz wciskam konkretnie. Ja akurat
Bardzo.
lubię, jak jest mocno cytrynowa.
Konkretny wcisk.
Konkretny wcisk. Jeszcze to wszystko trzeba teraz dosolić. Ty już mieszaj, ty już mieszaj.
A ja cały czas mieszam, ja mieszam. Ja dzisiaj mogę być ekspertką od mieszania.
Ja tutaj normalnie dzisiaj mam taneczny krok, powiem ci.
No i niesamowity, masz też anturaż, proszę <laughs> pana. Ja mam nadzieję, że widzowie to doceniają.
Zobacz, widzisz, tutaj już ta wieprzowina, ona już się lekko tam widać, że ładnie obrumieniła.
O, właśnie.
Jest już troszeczkę delikatniejsza, znaczy w sensie, że już jest podgotowana. Teraz dodaję do niej pomidory z puszki pokrojone, żeby powstał bardzo fajny sos. I na samym końcu jeszcze daję troszeczkę chipotle, czyli wędzone papryki jalapeno.
Chipotle. Zrobiłeś to sam, czy wcześniej miałeś już gdzieś tam skądś zdobyłeś?
Nie, papryki zblenderowałem, papryki chipotle można kupić. Nawet ostatnio widziałem w jednej z sieci, z jednej z dużej sieci handlowych są w takich małych puszeczkach. Chipotle to się nazywa i to jest po prostu, słuchajcie, coś obłędnego. Bo to jest taka papryka jalapeno, która została uwędzona, później zamknięta w puszkę lub słoik. Aromat niesamowity.
Jaki poziom ostrości, Tomku, tutaj? Jak myślisz? Jak to będzie?
Tu robimy delikatnie. Ja sobie przygotowałem sosik, który mnie później wypali i tym sosikiem sobie tam zrobię.
No jak to tam właśnie?
No jak to tam? Brakuje kolendry oczywiście, no.
No właśnie. No, ale już jest.
Brakuje kolendry.
Dobrze.
Kolendry oczywiście uważam, że powinno być dużo.
No, aleś tej limonki tutaj dał, rzeczywiście mocno limonkowe będzie to nasze guacamole.
Dobrze. I dużo kolendry. Ja mam takie powiedzenie, wiesz, że z kolendrą jest jak z teściową. Albo ją kochasz, albo ją nienawidzisz.
Nienawidzisz.
Jak będziesz obojętny, i tak ci życie... No. I tak samo jest z kolendrą właśnie w jedzeniu.
Chciałam powiedzieć, że kolendra właśnie to jest wyśmienite zioło, naprawdę nadaje się do bardzo wielu potraw. I dzisiaj akurat u nas w kuchni meksykańskiej, ale z pewnością kolendra również pojawi się w kuchni tajskiej.
Pojawi się w kuchni tajskiej oczywiście i w kuchni Sri Lanki.
Oj tak, jest już ten bardzo fajny aromat.
Tak bije od ciebie gorąc.
Tak, tak. Tak, dokładnie. Dzisiaj w ogóle przepis troszeczkę był modyfikowany, gdyż ja mam swój przepis, a mój przyjaciel, który ma zresztą kilka restauracji w Trójmieście, które się nazywają Taco, ma swój przepis. No i chcieliśmy połączyć, żeby był najbardziej zbliżony do tego, jaki można zjeść u niego też w restauracji, jeżeli byśmy byli leniwi i nie chciało nam się tego w domu przygotować.
Ja czekam, kiedy ta wieprzowinka zacznie się rozpadać, bo chciałabym tak już ten widelec włożyć i już to jest takie satysfakcjonujące, wiesz, o co chodzi.
No może. Ponieważ to trwa kilka godzin, to możemy sobie teraz postać, pogadać, wiesz, pójść na drink, pójść na tą margaritę, tak, to ten drink taki pyszny.
¿Qué pasa, Pedro?
No, <laughs> que pasa, que pasa.
<laughs> Czary mary i proszę bardzo.
2 godziny, kilka dobrych margarit, oczywiście bezalkoholowych, <laughs> tylko z dużą ilością limonki.
Szybko zleciało.
Wracamy, a mięso gotowe. Spójrz, jak się rozpada. I teraz tak, ja bym cię poprosił, abyś widelcami to porozdzierała, a ja w tym czasie doprawię coś, co może nie wygląda najlepiej, ale jest to przepyszne, czyli pasta z czerwonej fasoli, dokładnie z fasoli pinto.
Fantastycznie. Gdzie jest mój widelec?
Ja to muszę trochę doprawić tylko.
Absolutnie potwierdzam, nie wygląda, ale smakować będzie. Jeszcze jeden widelec jest mi potrzebny.
Dodaję oliwy.
Czy czary mary da się wyczarować jeszcze drugi widelec?
Tak, tam też jest.
Proszę bardzo, jak to jest? Raz, dwa i od razu mam dwa widelce. No dobrze, to ja... O, to jest ta satysfakcja.
Ringo, ringo.
Wiecie, czasami jest tak, że takie czynności, jak na przykład właśnie rozdzieranie tak mięsa takiego miękkiego daje ci dużo satysfakcji.
Dingo, dingo.
Albo wiesz, jak są te folie bąbelkowe i musisz, bąbelki pękają, no to też jest taka właśnie czynność. I to ja teraz właśnie odczuwam cudowny spełnienie, spełniam się.
Wiesz co, bo to jest takie... To jest taka bliskość z jedzeniem, ja uważam, która jest bardzo satysfakcjonująca. I zupełnie uważam, że inaczej jedzenie smakuje, jak je samemu się tak przygotuje od podstaw.
Tak jest. I znani kucharze też mówią przecież o tym, że jeżeli jesteś zestresowany, jesteś zdenerwowany, to nie gotuj. Odejdź od kuchni. Proszę pochwal mnie, że dobrze to robię.
Pięknie to zrobiłaś.
<laughs>
Ja myślę, że już dosyć ma ta wieprzowina. I słuchaj, mamy teraz tak, mamy guacamole, mamy czerwoną fasolę.
Było super. Przede wszystkim.
Ostatni składnik, który się bardzo często daje do burrito, to jest ryż, który ja wcześniej ugotowałem, a teraz tylko doprawię.
No właśnie.
Poproszę cię o kmin rzymski i odrobinę papryki.
Proszę bardzo. Mój drogi Pedro, a paprykę to ostrą, czy paprykę nieostrą?
Może być wędzona, ta, którą trzymasz.
Czyli ta wędzona, proszę bardzo.
Tak. Jeszcze bardzo popularne jest dawanie colorante, czyli takiej przyprawy, która troszeczkę jest taką, można powiedzieć, podróbą szafranu. Ona koloruje ryż na żółto, nie tylko ryż, ale i wszystko inne.
Czy to już czas na składanie naszego danka?
Tak, to już możemy teraz zwijać burrito. I co jest bardzo ważne, warstwy, którymi się składa burrito. Czyli najpierw idzie fasola.
Tak jest. Tak jak już ustaliliśmy, niewyględna, ale za to smakuje wybornie.
Stworzy taką warstwę ochronną dla placka, dla tej tortilli, żeby ten sos nie przeciekł. Teraz guacamole, które nada orzeźwienia.
Tak, a co ciekawe, Tomku, wcale nie dodaliśmy właściwie żadnej przyprawy do guacamole, ani soli, nic. Po prostu ta limonka nadaje super soczysty, świetny smak.
Oczywiście, że tak. Ryż. I na końcu oczywiście dajemy mięso.
Świnkę.
Tak, świnkę, <laughs> dokładnie. No widzisz, już cię rozumiemy. <laughs>
<laughs> Będzie coraz lepiej.
I teraz należy to zwinąć, czyli zwijamy to w ten sposób. Najpierw do środka, a później burrito ściągamy mocno do siebie. I takie burrito teraz podsmażymy jeszcze.
Mam dla Ciebie patelnię, proszę bardzo. Patelnia się rozgrzeje, ale chyba tłuszczu nie będziesz używać.
Nie będę, niech to się przypali, niech to będzie lekko chrupiące. Mam nadzieję, że nie przypali nam się zbytnio <laughs> oczywiście, ale jakoś damy radę. No i teraz niech się tylko przyrumieni i będziemy mogli pałaszować.
No ja już czekam na to z niecierpliwością, ale też się przytulam do tego guacamole, którego zupełnie nie posoliłeś, ale dodałeś czerwonej cebuli. I właśnie takie pytanie, czy zwykła też by się nadała, czy raczej nie?
Wiesz co, Meksykanie używają do guacamole czerwonej cebuli, ja używam do guacamole czerwonej cebuli, więc niech już zostanie czerwona cebula. Oczywiście, gdy jej zabraknie, no to w ostateczności może być też biała.
A pogroził palcem, to jest tylko ostateczna sytuacja. A patrz, jak to szybko, no proszę bardzo.
Dokładnie. No raz, dwa.
Rozgrzam. A ja już tu słyszę nasz sosik skwierczy, to będzie przepyszne danie. Takie danie naprawdę bardzo na szybko, idealne na lato, tak sądzę, na taką przekąskę, może na wieczorne spotkanie z przyjaciółmi, raz, dwa i gotowe. Znaczy oczywiście oprócz tego całego pulled porka, no bo na to czasu potrzeba więcej, ale to też można sobie wcześniej zaplanować.
Proszę.
Burrito z szarpaną wieprzowiną, ja mam czynić te honory?
Czyli powinność tak, w poprzek ładnie przekrój.
No dobrze, no to w takim razie... Ło, proszę pana.
I daj, ułożymy ładnie na talerzu, słuchaj. Gdzieś to rzucimy kawałek limonki, bo limonka też fajnie jak jest kwaśne, wtedy jest mniej ostre. A.
No i jeszcze jednak, no...
Trzeba, bo mnie ten moje make.
<laughs> Twój strój.
<laughs>
<laughs> Taki nie do końca do gotowania, no.
No nie.
Ale zobacz, jaki mam piękny dzisiaj fartuszek. Mogę ci też taki podarować.
No masz śliczny. No masz śliczny. I troszeczkę jeszcze na to słuchaj. Kolendry.
Tak czułam, że to będzie ta wisienka na torcie.
O. Jakie piękne danie.
Tadam! Brawo, Pedro, zrobiłeś to wyśmienicie.
Are, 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 are. Że jakoś tak oni tam to robią. Rea, rea, rea.
<laughs> Wszystkie przepisy oczywiście na naszej stronie internetowej, na naszym radiowym YouTubie.
To, że to jest przepyszne, to nie musicie nam wierzyć. Jak sami zrobicie, to się o tym przekonacie. To dopiero drugi przystanek naszej kulinarnej podróży. Bądźcie z nami co tydzień. Co tydzień w innym kraju, co tydzień inne potrawy, inne przygody. Wystarczy nas śledzić, a później gotować.